Nie wiem, czy też tak macie, ale ja mam notorycznie dwie różne skarpetki na stopach. Patrzcie na to. Wprawdzie są w tym samym kolorze, ale są jednak inne. W ogóle to lubię takie buty, które trochę już są też rozwalone, ale nie wiem, ja jakoś tak lubię w sumie w takich rozwalonych chodzić. Jeszcze chciałam Wam pokazać moją kurtkę skórzaną, którą kupiłam chyba w Zarze czy coś. Ja ogólnie się nie znam za bardzo na modzie i tak dalej, ale tak już lubię tę pogodę, że jest wiosna i że można właśnie takie ubrania zakładać. Nie wiem, jak Wam to tylko pokazać lepiej, żeby to wszystko było widać. O, może tu postawię. Dobra, więc kurtka wygląda tak. Jak się ją zapnie, to wygląda o tak. I nie wiem, to jest właśnie taki mój styl, który najbardziej lubię i jeszcze lubię sobie tutaj włosy położyć i wtedy to wszystko wygląda super. Także jeżeli chcecie, to w Zarze i chyba kosztowała 200 zł taka kurtka, ale jak ja sobie kupię kurtkę, wiecie co, ostatnią kurtkę skórzaną, którą mama kazała mi wyrzucić, wiecie, to jest trochę wstyd tak mówić, no ale tak już mam, to miałam przez ponad 5 lat, 5-6 lat, ale to nie była, to też nie jest skóra prawdziwa, oczywiście to jest plastik. Tamto to też był plastik, ale jakiś ten plastik jest, powiem wam, wytrzymały, więc no, więc coś innego mam zrobić, jak wam nie polecić tego, jak jest super, naprawdę. Małe kieszonki tu są, mieści się jakiś tam bilet i jakieś dwa śmieci, więc spoko. Nawet coś jeszcze tu mam. Patrzcie, 10 zł znalazłam. Także patrzcie już tutaj, to są te słynne hajsy z YouTube'a. Nagrywasz i znajdujesz 10 zł w kieszeni. Chciałam jeszcze zrobić, nie wiem nawet jak to określić, unboxing, untasting, what has been tasted cannot be untasted, tego właśnie czegoś, czyli marakui. Powiem wam, że to jest niesamowite, że możemy sobie teraz pójść do sklepu i kupić w Biedronce za złoty 99 taką marakuję, bo ja pamiętam w ogóle czasy, kiedy jako dziecko czytałam książki kucharskie, bo dostawałam dużo takich prezentów, bo wiecie, ja się interesowałam naprawdę mnóstwem rzeczy, no i też miałam fazę na gotowanie, więc dostałam parę jakichś książek kucharskich tam dla dzieci i nie dla dzieci i w ogóle też trochę było w domu, więc je czytałam cały czas. I tam w tych książkach na przykład były zagraniczne książki, angielskie na przykład, w których w przepisach na przykład na sałatki były różne rodzaje sałat, że tam można dodawać, wiecie, rukolę, jakąś roszponkę, czy jakieś inne Takie egzotyczne sałaty. A u nas tego w ogóle nie było i ja tak sobie myślałam, och, jakby taka rukola była w Polsce, no to to by był szał, taką bym zrobiła świetną sałatkę. A teraz patrzcie, mamy takie w Biedrze, więc pewnie kupiłam jakąś złą, bo ona jest jakaś twarda, ale w ogóle dziwne były. Więc tak myślę, że spróbujemy, jak już mówiłam, co to jest marakuja, bo ogólnie zawsze myślałam, że to jest większe, no ale nieważne. Zawsze lubiłam jakieś tam jogurty czy desery właśnie z marakują, więc dzisiaj nadszedł ten dzień, kiedy patrzę, jak ten owoc naprawdę wygląda i wow! To wygląda ciekawie, to wygląda jak taka pusta, to takie puste coś i w środku są takie śmieszne ziarenka. Ej, powiem wam, że to wygląda naprawdę pięknie. O, jak ładnie pachnie. Tak kwaśno, że aż można się zacząć ślinić po prostu, jak odruch Pawłowa normalnie. Także dobra, jakieś zróbmy ujęcie z bliska na to piękno.
Maybe we're crazy. Whatever happens, we can keep to ourselves. Race me, chase me. What you find, you can keep to.
A teraz próba smaku. Nie wiem, jak to jeść, łyżką czy czym w ogóle i czy to jest dojrzałe, czy nie. Jakieś tu włosy latają, ale nieważne. Dobra, wezmę tak o i jem. O kurde, jakie kwaśne. Nie wiem, czy to miało być takie kwaśne. Ugh. O kurczę. Trochę kwaśne, ale dobre. Powiem wam, że jest możliwe, że to jest po prostu niedojrzałe, ale jest to trochę kwaśne.
Po prostu zniknęło. What you say? That you only meant well, well, 'cause you did. What you say? That it's all for the best, 'cause it is.
Okej, degustacja opóźniona z powodu ataku światła. Ma faktycznie ten smak jak te takie rzeczy z jogurtów, takie jakby dżemy i tak dalej. Ma strasznie takie pestki, które się da przegryzać i jest to całkiem fajne. Ciekawe, jak wezmę jedną pestkę.
Te pestki chyba właśnie są takie kwaśne w smaku troszkę, ale ogólnie jest to ciekawe i naprawdę fajnie może pasować do takich rzeczy właśnie typu jogurt czy coś, albo jakiś budyń, tego typu rzeczy, żeby trochę ożywiać smak. I ma naprawdę taką cytrusową, mocną nutę. Pachnie pięknie, naprawdę ładnie i nie pachnie tak mocno sztucznie jak te dżemy sklepowe. I poza tym jak się wydrąży, zresztą Wam zaraz pokażę, jak wygląda. Fajnie się przegryza te pestki i jak się przegryzie, to wtedy ten kwas właśnie wychodzi z nich i trochę to jest takie jak guma szok, wiecie, jak się przegryzie to... Czy nie, właśnie jak się przegryzie, to jest słodkie w gumie szok, ale tu jest właśnie taka guma szok, tylko odwrotnie. Zjadłam już wszystko i zobaczcie, jakie to jest śmieszne. W środku, nie wiem, czy to widać, spróbuję zrobić, żeby się sfokusowało na ten środek, o. Także bardzo ładne są te, widać, gdzie były te pestki przyczepione. Bardzo fajnie to wygląda, ładnie. Ciekawe, czy jak się to ususzy, to czy będzie dawało jakiś zapach, ale wątpię, bo jak teraz tak wącham samą skorupę, to nie. Ale może będzie ładnie wyglądało i wiecie, takie suszki później można by z tego zrobić, ale to nieważne, wtedy już można to pokropić jakimś olejkiem aromatycznym i jest fajnie. No i dobra, to taki właśnie był test. Marakuja w Biedrze, złoty 99, polecam. Jeżeli się znacie, to mi powiedzcie, czy to powinno się te takie bardziej pogniecione kupować, czy te mniej pogniecione. Ja kupiłam taką średnio, bo nie wiedziałam, jaką mam kupić. Powiem Wam jeszcze ekspresem, co kupiłam z włosowych rzeczy, a więc kupiłam... Czekajcie, wydawało mi się, że inaczej kupiłam, ale widzę, że tutaj... No nieważne, w każdym razie widzę, że mam trzy te pomarańczowe, które miały strasznie mocny zapach. No ale trudno, wiecie, była jedna tylko... W ogóle, czemu to tak intensywnie pachnie? Już samo opakowanie pachnie strasznie mocno tego. Więc były tylko te i były jeszcze chyba jedna różowa, więc kupiłam jedną różową, tak mi się przynajmniej wydawało, ale nie widzę jej teraz nigdzie tu. I zielonych nie było w ogóle, więc planowałam kupić też zielone. Planowałam kupić dwie zielone i dwie pomarańczowe albo różowe, ale wyszło ogólnie inaczej. W ogóle leci mi wszystko z rąk, jak zwykle w sumie. I powiem Wam jeszcze co. A, więc zamiast tego przypomniałam sobie, że mam jeszcze te przecież z DM-a, które wrzucałam jak były z DM-a kosmetyki do włosów, że mam właśnie kaszmirową taką maskę do włosów właśnie tego Swiss Opara, więc sobie to jeszcze wezmę zamiast tych zielonych, które chciałam kupić.
Blue eyes, can't deny you. You smile, I sit beside you. Let's go, I can drive too. Black sky up above us. I drive, they'll never find us. Quick, we can hide too.
I never pictured you and I, my new addiction, you.